No jak tam, znalazłem na dysku ciekawy filmik. Myślałem, że takie rzeczy mam tylko i wyłącznie w formie audio, aczkolwiek jest to filmik, w którym walę gaz rozweselający. Bez obaw, to jest legalne, można to kupić na Allegro. To jest gaz, który jest w nabojach do bitej śmietany. Gaz wsadza się w syfon i z tego, z tego gazu, czyli podtlenku azotu, inaczej gaz rozweselający lub nitrous, nosy, można mieć fazę, która trwa minutę. I jeszcze słabo klepie, ale pokażę wam w celach edukacyjnych i żeby zaspokoić waszą ciekawość, że istnieje tak debilna i legalna używka, którą można walić przez balony, wdychać gaz do bitej śmietany z balonów. Pozdrawiam. Zapraszam na ten filmik niezwykle edukacyjny.
No jak tam? Balony do bitej śmietany. Bardzo mądre. Czujesz się przymulony i czujesz, jakby jak miał bardzo metaliczny dźwięk w głowie i dużo masz niższy głos, gdy mówisz. O, o ja pierdolę. Ale mam zjebany głos. <laughs> I tyle, ale śmiech jest bardziej z tego, że to jest tak głupie, że się śmiejesz z tego, że to jest tak głupie, a nie dlatego, że to jest takie zabawne, że ta faza jest taka zabawna. Bardziej po prostu śmieszy to, no, że wdychasz gaz do bitej śmietany. Kto normalny próbuje osiągnąć fazę za pomocą gazu do bitej śmietany? No raczej nikt. Więc śmiesz się bardziej z tej sytuacyjnej. Taki dowcip sytuacyjny, z tego się bardziej śmiejesz niż z tego, że rzeczywiście tak jest ci śmieszno. O. No i już to przechodzi. Już jest tego dużo mniej. Później trzeba to odkręcić. I zostaje taki, taki nabój. Mnie w ogóle dziwi, że to nie jest plastiku, tylko że to jest metalowe. Ten sam nabój jest pewnie więcej warty niż ten gaz w środku, no ale dobra. Nie wiem, czy to widać, pewnie nie widać, ale jest taka mała dziurka. A jak tu się weźmie pełny, to tej dziurki nie ma, bo ten syfon to przebija. Porównanie dwóch, pewnie tego nie widać, bo to jest kamerka internetowa, więc nie spodziewałbym się jakiejś rewelacji. Tak, ten, ten jest pusty, ten jest pełny.
Aby tego dokonać, musimy nałożyć na syfon balonik. Do takiego pokrętła, które się daje na ten syfon, trzeba włożyć nabój. Trzeba to zakręcić, aż będzie taki mały syk. I teraz ten nabój już jest gotowy, żeby, eh, żeby robić bitą śmietanę. Tylko że my nie robimy bitej śmietany, tylko walimy to do balonu. Klikamy. No i mamy ten gaz. Zdejmujemy i, i wdychamy. To jest to kretyńskie. Aż mi wypadło. I tyle. Jak oglądałem na YouTubie typów, to aż padali tak i nie ogarniali, co się z nimi dzieje. Też tak mocno nie działa. Jak ktoś próbował popersy, to są takie chemikalia też legalne, które można kupić i powąchać. Rozluźniają mięśnie i jest ci bardzo gorąco w głowie po nich. To one też działają tak krótko jak, te, jak to. Ale są bardziej intensywne od tego. Szału nie ma. Eee... <laughs> Gdy się słucha potem muzyki, to ona brzmi fest metalicznie, ale nie sprawia na przyjemności. Już dochodzę do siebie, więc ta faza jest bardzo krótka, ale jeszcze coś tam czuję. Ale generalnie w piku słyszymy taki bardzo metaliczny dźwięk, echo. Metaliczne echo. Jakby ktoś nas patelnią walił po głowie w jaskini albo w górach. No jest to generalnie... Szału nie ma, o, tak powiedzmy. Nie, nie, nie jest to nic tragicznego. Nie będzie cię potem bolała głowa na drugi dzień, nie, serce ci nie stanie.
No chyba że nie wiem, będziesz wąchać po sto, wąchać, sorry, wdychać po sto takich balonów dziennie, to może wtedy coś ci się stanie. Natomiast <laughs> jak sobie to zrobisz parę razy w życiu, no to będziesz zdrowy. Natomiast no jest to po prostu głupie. W skali głupoty od zera do dziesięciu, gdzie na osiem oceniłbym połykanie akodinu, żeby mieć fazę, czy tiochodinu. Akodin to jest D X M, a kodeina jest tiochodinie, to są tabletki na kaszel bez recepty. Na dziesięć oceniłbym wąchanie benzyny, czy nie wiem, jakiegoś propanu, butanu, żeby mieć fazę, to to już w ogóle jest debilizm. A na dziewięć bym ocenił to. Taki syfon kosztuje ze sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu złotych. Balony no grosze, ale mimo wszystko trzeba je kupić. A naboje chyba siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt złotych kosztowało pięćdziesiąt sztuk takich nabojów. A jeden nabój da ci fazę na minutę czy półtorej. Także <laughs> to jest wyjątkowo droga forma nietrzeźwości, która trwa bardzo krótko i jest niesamowicie kretyńska. Moja ocena to jest, no nie wiem, sama faza jest pięć na dziesięć, szału nie ma. A przez to, że jest krótka i przez to, że to jest drogie i debilne, no to raczej już tak łącznie bym to ocenił na trzy na dziesięć. Ale są rzeczy gorsze, jak na przykład wódka czy papierosy, także nie ma tragedii. No i przede wszystkim jest legalne. A balony zawsze można, nie wiem, na wesele sobie zostawić albo dzieciom rozdać. Tak to wygląda. Wspaniałe.